Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami. Dzisiaj pierwszy kwiecień, dziewiąta dwadzieścia trzy. No właśnie, pierwszy kwiecień. Słuchajcie, jaki to jest dzisiaj dzień? Chyba wszyscy wiedzą, co? Ale pewnie większość z nas da się jeszcze wkręcić. Dzisiaj jest prima aprilis z kalendarza. Życie czasem z nas żartuje. Podsuwa coś na próbę, a potem zabiera, mimo że bardzo chcielibyśmy to zatrzymać. Dzisiaj w dniu dowcipów doceń jego poczucie humoru i mądrość, jaka się w nim zawiera. Dziś też trochę o mm, pozytywnym myśleniu. Słuchajcie, jest to ostatnio mi bardzo bliskie. A z jakiego powodu? No, z tego, że chyba lepiej pozytywnie myśleć niż niepozytywnie myśleć, prawda? I to jest chyba klucz tego wszystkiego. Powiedzcie mi na przykład, e, właśnie, z jaką myślą dzisiaj wstaliśmy? Czy z taką myślą hmm, wspierającą, niewspierającą? Taką myślą, że muszę, czy chcę, czy mogę? Często nam się zdarza, że wstajemy, a po prostu jest, no Boże, jaki dzisiaj będzie fatalny dzień, jaki dzisiaj będzie fatalny dzień. No to będzie taki fatalny dzień. I zobaczcie, czasem się nastawiamy tak, że mm, właśnie, dobrze się nastrajamy jak ta gitara i wtedy dzień nam pójdzie dobrze. A czasem nastroimy się fatalnie, bo tak jak wczoraj Wam o tym mówiłam, że mm, wstajemy lewą nogą i taki dzień już mamy, taki lewy, to nie? Taki lewy. I od czego to zależy? Właśnie, to jest bardzo proste, że to zależy od tego, jak my się nastawiamy. Wyłączę już tą muzykę. Tak, ona niech sobie tam nie leci nam w tle. Tak. Właśnie, jak dzisiaj się obudziłaś? Nie wiem. Marta, czy ktoś inny. Jaką miałaś pierwszą myśl? Czy jaką miałeś pierwszą myśl po obudzeniu się? Czy to była taka myśl, która cię a, denerwowała typu hmm, nie zapomnij, że dzisiaj jest pierwszy kwiecień, żeby nikt cię nie wkręcił w coś.
Ale czy to jest coś złego? Nie, dajmy się wkręcać. Oczywiście tak, w, za, w ramach zdrowego rozsądku. Miejmy to z tyłu głowy dzisiaj. Dzisiaj może być fajny dzień. Dzisiaj może być naprawdę fajny dzień, nawet jak wstaliśmy tacy trochę chyba z lewą nogą. Fajnie, że w ogóle wstaliśmy. Dajcie znać właśnie w komentarzu, a z jaką myślą dzisiaj wstałeś? Czy właśnie jak zdarzyło ci się czasem wstać tą lewą nogą, czy taki potem cały dzień był? Od czego to zależy? I ja wiem, że to zależy od nastawienia takiego mojego wewnętrznego i też się łapię na tym, że mm, chociaż rzadko mi się już teraz to zdarza, ale często mi się zdarzało kiedyś, kiedyś, że wstawałam w ogóle, człowiek otwiera oczy i myśli sobie, kurczę, ile mam dzisiaj do zrobienia, ile e, czegoś tam, ile coś tam, ile, no po prostu same przeciwności widzimy. A co się okazuje, że to po prostu wystarczy sobie zrobić dobry plan. Hmm, to już jest powiedzmy temat na inny live, ale wystarczy sobie zrobić dobry plan i to cię nie męczy. I to cię w którymś momencie nie męczy i jak otwierasz oczy, to sobie myślisz, kurczę, jaki dzisiaj będzie zajebisty dzień. No właśnie, dzisiaj będzie zajebisty dzień, cokolwiek to oznacza. Nie wiem, możesz się do sąsiada, do sąsiadki uśmiechnąć, szef nie będzie cię wkurzał albo da ci takie zadania, które pozwolą ci spędzić naprawdę fajnie dzień, nawet w pracy, prawda? I to jest fajnie, żeby zacząć dzień z taką mm, dobrą energią, niekoniecznie a pijąc kawę dwie, trzy, cztery, bo one, wiecie, pobudzają nas, a potem ta energia nam niestety pada. Ale pamiętajcie, że to, co w naszej głowie, to to się ziszcza często gęsto. Nie wiem, czy znacie tą książkę, pewnie tak, większość z nas, z Was zna książkę Potęga Podświadomości. Jest tam Murphy'ego i jest tam taki, a, tam jest dużo takich przykładów i jest jeden z takich przykładów, gdzie wmówiono, teraz nie pamiętam, czy on poszedł do jakiejś wróżki, chyba tak, ale to była taka wróżka, słuchajcie, słabych lotów, tak mi się wydaje. I ona mu powiedziała, że on w przeciągu miesiąca umrze na zawał serca. Facet zdrowy, totalnie zdrowy, tak sobie wkręcił w głowę, że faktycznie umarł. Więc naprawdę, zobaczcie, co robi Joe Dispenza. Co robi Joe Dispenza? Co zrobił ze swoim życiem? To jest, to jest niesamowita historia. Także zobaczcie, wszystko leży w naszej głowie. I jeżeli zamienimy te nasze e, negatywizmy, takie... No nie, no brawo. <laughs> Teraz mam telefon. <laughs> Nic z tego. I muszę to wyłączyć. Wiecie, tak i tak.
Zapowiadałam, że dziewiąta dwadzieścia trzy robię, e, live, no i, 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 i się zapomniało. No trudno. Tak czasem bywa. E, to jest taka godzina, że nawet kurier może <laughs> przyjść. Wiecie, jak to jest z kurierem. To jest jedyny facet, który, chociaż u nas jest bardzo dużo kobiet, kurierek, e, to powiedzmy, to jest jedyna osoba, która widziała cię w każdej sytuacji. <laughs> Mm. Słuchajcie, wracając do tego pozytywnego myślenia, bo to jest naprawdę magiczna rzecz, jak się będziemy nastawiać naprawdę tak, mm, mm, no właśnie, chyba dobra informacja przyszła, ale słuchajcie, no cóż, <laughs> potem się z wami z tym podzi- a nie, to może być, słuchajcie, ten, yy, prima aprilis, dobra. Właśnie, nie nastawiajcie się czasem dzisiaj na jakieś super informacje typu, że nie wiem, wygraliście w totolotka, albo że mm, no, różne sytuacje mogą się zadziać. Ja teraz mam tu fajną informację, ale nie wiem, czy jest prawdziwa, więc sprawdzę ją za chwilę i potem się z wami podzielę, albo może jutro, czy jest to fakt autentyczny, bo no, fajnie by było. Fajnie by było. Także jak ktoś czytał właśnie książkę a Potęga Podświadomości, to tam jest właśnie dużo, dużo powiedziane o tym, że to, no to myśl, myśl <laughs> wspierająca bądź niewspierająca doprowadza nas albo do upadku, albo do wzlotów. Zobaczcie, jak się na przykład nastawimy często na umieranie, to już tak mówię mm, bardzo, no tak drastycznie, no ale często tak jest, że jak się nastawiamy na, umi- na umieranie, to tak będzie. A, a często ludzie, którzy gdzieś tam dostają różne diagnozy, no to już nie przyjmują innych wiadomości, a szkoda, bo można by było wiele żyć, że tak powiem, zachować z racji tego, że po prostu troszeczkę jest inne podejście do, do samego siebie i zmienienie tego nastawienia i myślenia. To jest bardzo ważne. Wczoraj na, na naszej grupie tamtej zamkniętej na Facebooku takie fajne zadanie daliśmy z Mariuszem, za co jesteś wdzięczny. Bo jedynym, jednym z elementów takiego pozytywnego myślenia to jest wdzięczność za to, co mam. Nie za to, co będę miał, czy będę miała, bo to się może nigdy nie wydarzyć, prawda? To jest tak jak istnieje tylko dziś, tu i teraz. Wczoraj było, jutro może nie nastąpić, więc jakby fajnie mieć plan na przyszłość, ale trzeba żyć tu i teraz, bo to jest jakby clue.
No i wracając do tego zadania, które tam daliśmy na tej grupie, właśnie możecie dołączyć do tej grupy. Zaraz Wam tutaj potem wkleję taki link, przez który możecie się zapisać do tej grupy zamkniętej, bo to jest zamknięta grupa i tam będziemy też i wpuszczać medytację. Puszczać medytację jak najbardziej przez trzy dni, no i różne inne fajne takie ćwiczenia wspierające właśnie pozytywne myślenie. Muszę Wam powiedzieć jeszcze, że mi przy tym zawsze byłam gdzieś pozytywnie nastawioną osobą, ale bardzo też pomogły mi moje plastry, ale to o tym kiedy indziej. To pomaga, to naprawdę pomaga. Na tej grupie, jak sobie tam zobaczycie, ci co już dołączyli, to jest takie fajne ćwiczenie, za co jesteś wdzięczny. Trzy, trzy mm, wymień, a, nie wiem, czy można powiedzieć to rzeczy, trzy elementy, o, trzy elementy. Wiecie, jak to jest czasem trudno, jak tego się nie praktykuje, powiedzieć, za co jestem wdzięczny? Trzy, tylko elementy. I to naprawdę okazuje się, że ale w miarę ćwiczenia, w miarę praktyki staje się to zdecydowanie łatwe. Jestem wdzięczna, wczoraj Danusia fajnie napisała, jestem wdzięczna za to, że mogłam komuś pomóc, albo jestem wdzięczna za to, że dostałam wsparcie od kogoś. Ja jestem wdzięczna za Was, jestem wdzięczna za moje dzieci, za mojego kota, który dzisiaj znowu nie miauczał w nocy, no słuchajcie, to jest... i znowu nie narzekała, super. Jestem wdzięczna, o, ale gdzieś była, bo jest sierść. Więc jak to się mówi, jak masz kota w domu i kawa bez sierści, to jest kawa stracona. Mogłabym się wkurzać za to, no ale co ja zrobię? Nic nie zrobię. Ja nie wiem, gdzie ona w nocy chodzi, więc nie jestem, a przecież w klatce jej nie będę trzymać. Jestem wdzięczna za tą kawę, za ten piękny kubek. Zresztą prezent ten chyba od mojej synowej, a ten czerwony właśnie z motywami Vincenta van Gogha, chyba od, od Ewci. Także bądźmy wdzięczni za to, że w ogóle możemy pić kawę, bo może nam wątroba na to nie pozwalać, prawda? Zobaczcie, jak się tak zagłębimy, to się okaże, że naprawdę mamy być za co wdzięczni. Za słońce, które zaraz tu wychodzi. Zobaczcie, jak, jak zaczyna świecić. Pięknie, właśnie. Za takie małe rzeczy trzeba być wdzięcznym. I to pozwala nam naprawdę pójść do przodu. No, słuchajcie, z taką pełną piersią, wyprostowanym, nie jest trochę ciężko, ale trudno. I cieszyć się tym życiem. Dzisiaj na tej grupie będziemy, zamieścimy medytację.
Medytacje są jednym z elementów. Słuchajcie, kiedyś myślałam, że medytacja to jest, to jest takie czary-mary, takie tatarata, prawda? A dzisiaj naprawdę sama z tego korzystam i muszę Wam powiedzieć, że jest mi dobrze z tym i trochę żałuję, chociaż ja w życiu niczego nie żałuję, ale trochę żałuję, że wcześniej jakby nie otworzyłam się na to. Może nie tyle nie otworzyłam, tylko yy, mm, właśnie, bo jak jesteś w takim środowisku trochę niewspierającym, które jakby wyszydza to i, i tak, a ta medytacja, to tam takie bajki opowiadacie, co nie? To trzeba być tu i teraz. Właściwie jak zapytasz, co to jest tu i teraz, no to to jest, nie wiem, Biedronka i tak dalej. Nie umniejszając nikomu. Ale na tej grupie, wracając do tego, będzie dzisiaj medytacja. Ona będzie dostępna przez trzy dni, do jutra, do a, chyba do dwudziestej czwartej. Zobaczymy, jak to pójdzie, jak Wam się spodoba taki pomysł, bo sobie wymyśliłam, że robimy takie, będziemy raz w tygodniu robić takie wyzwania trzydniowe, ale tylko na zamkniętej grupie, bo tam się czujemy bezpiecznie, bo to też mm, musimy pamiętać o tym, że mm, musimy mieć taką przestrzeń tylko, <clears throat> tylko dla nas, prawda? Dla tych takich zafiksowanych właśnie na to pozytywne myślenie. Słuchajcie, naprawdę świat się staje piękniejszy, bo zobaczcie nawet w Biblii, jak się mówi, na początku było słowo, prawda? A potem się ciałem stało. Więc to można zamienić. Ja nie jestem kościółkowa, więc mogę coś tutaj skwasić, ale pamiętajcie, to myśl, to myśl. Pierwsza jest myśl. Ale potem to myśl trzeba wprawić w ruch działaniem, emocją, wcześniej emocją, potem działaniem. Bo pamiętajcie, że od samego siedzenia też na kanapie i afirmowania i myślenia pozytywnie, tak, to też się nic nie wydarzy. Dlatego trzeba trochę zmienić to wszystko właśnie w taki fajny, jak ja to mówię, tramwaj. Zaraz Wam tutaj będę wklejać ten dostęp do tej grupy i no właśnie, jak już rano wstajesz i się uśmiechasz, to jaka jest Twoja pierwsza myśl? Pomyśl sobie o tych e, trzech rzeczach, za co jesteś wdzięczny, co dobrego już masz, co dobrego, z czego się cieszysz. I wiecie, co jest ważne? Czego ja też doświadczam, chociaż zawsze tego doświadczam, magia ruchu. Trochę się trzeba ruszać, słuchajcie, trochę. Coś, co nie ma ruchu, umiera. Wczoraj gdzieś takie zdanie słyszałam, że po prostu jeżeli, nawet energia jest w ruchu, prawda? My też jesteśmy energią, więc warto, jak rano wstaniesz, to słuchajcie, ruszyć tą limfę, trochę może potańczyć, włączyć dobrą muzykę, a to, co lubicie oczywiście.
Napić się dobrej kawy, nawet jak nie mamy czasu. Słuchajcie, to jest dwie minuty, dwie minuty skakania, rozciągania się, małego tańca, cokolwiek. Skupić się trochę potem na oddechu, mm, pooddychać brzuchem, przeponą, czym się tam da i będzie dobrze. I będzie dobrze. Słuchajcie, jutro o dziewiątej dwadzieścia trzy widzimy się ponownie. Jutro będzie gość. Jeszcze nie powiem Wam kto, ale będzie gość. A, e, o jedenastej, myślę, że tak o jedenastej spotykamy się na grupie, więc kto chętny, to niech się zapisuje do tej grupy. Zaraz włożę Wam tutaj link. W-, e, zapiszcie się, bo naprawdę warto i dzisiaj będziemy, puścimy tam medytację. Być może, że zrobimy to na żywo, a być może zobaczymy. Mm, nie wiem, jak tam Mariusz ma dzisiaj, e, a bo dzisiaj, dzisiaj ma egzamin. No właśnie, trzymamy kciuki za niego. Ma egzamin. Mm. I myślę, że dobrze pójdzie, ale o jedenastej na pewno się spotkamy, żeby na tej grupie, żeby trochę a, wprawić nasze życie właśnie w pozytywne wibracje. I tego Wam życzę. Pięknego dnia, nie dajcie się wkręcić, a jeżeli już wkręcacie innych, to wkręcajcie tak, żeby wszyscy mm, może nie uwierzyli w to, że to, mm, wiecie, bo ktoś może, nie, no są różne sytuacje. Nie będę tutaj wymieniać różnych tych, ale pamiętajcie, dzisiaj jest pierwszego kwietnia, cokolwiek to oznacza. E, na pewno jest to piękny dzień, uważajcie na różne psikusy i sami róbcie takie psikusy, e, żeby wprawiły nas tylko w, em, no, wesołość. W wesołość. Życzę Wam pięknego dnia i widzimy się na grupie, myślę, że gdzieś koło jedenastej.